About you. I've been thinking about us.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam się z wami z lotniska Chopina. Lecę teraz do Frankfurtu i z Frankfurtu lecę do, uwaga, Chicago, do Stanów Zjednoczonych. No, mega mnie to jara ogólnie i cieszę się bardzo. Lecę w ogóle całkiem sama, więc to dla mnie taka pierwsza podróż samemu. Czeka mnie też yy, długa podróż właśnie, bo będę leciała, w sensie cała podróż będzie trwała trzynaście godzin, będę leciała jedenaście. Jest to dużo. No, mega się cieszę, ale też się stresuję. Ja bardzo lubię takie przygody, także trzymajcie kciuki za mnie. Słuchajcie, jestem już we Frankfurcie. Ogólnie to za trzy minuty wpuszczają do samolotu. A ja jestem w dupie po prostu, to lotnisko jest strasznie duże podobno. Ale idę. Tak mam grupę czwartą, więc zawsze wpuszczają od pierwszej. Więc na szczęście nie muszę się aż tak spieszyć. I tak jestem mega zestresowana. Słuchajcie, ja jestem już w samolocie, w ogóle leci do Irana, do Raj w tle, więc super. Ja wstępie dostałam taki, takie coś, taki wipe. Siedzenie taką podusię. Taką o, więc fajnie, bo jest wygodne. Zostawiam jeszcze to. Ja nie mam pojęcia, co to jest. To jest po prostu kocyk i już super, bo jest gdzieś obok mnie, więc super. Tak wygląda moje miejsce w samolocie. Tutaj mamy telewizorek. Tak to wygląda. Akurat sobie wybrałam super miejsce, bo właśnie wybrałam sobie takie przy oknie. Tutaj mam miejsce na swoje rzeczy. Tutaj mam telewizorek. Tutaj będzie siedziała druga osoba, jeśli przyjdzie. Tak wygląda w środku wszystko. Nie wiem, co ja robię.
Zobaczcie w ogóle, ile mam filmów do wyboru. W sumie to jest od A do Z. I są takie fajne filmy. Ogólnie zaraz wam pokażę, które przykuły moją uwagę. E, w sensie, które już oglądałam, ale się cieszę, że to są, o Boże, jest Pamiętnik. Pamiętnik to jest mój ukochany film, więc chyba już wiem, co będę oglądała. Ale serio, tak super dużo filmów jest, że mnie to mega jara. I zaraz wam pokażę te, które ostatnio na przykład były w kinie i jeszcze ich nie ma na żadnych platformach, no chyba że są płatne, a tutaj są jakby za darmo. To jest Anyone But You. Tu nawet mam ocenę tego filmu. Mamy też Barbie yy, i też jest mój jeden z już ulubionych filmów. Byłam na nim w kinie, czyli Challengers. Kocham ten film i mega się cieszę, że jakby mogę go tutaj znowu obejrzeć. Oprócz tego mamy tu jakiś wellness, ale nie wiem, o co z tym chodzi. Aha, ale fajne. Można sobie tutaj tak odpoczywać, patrząc sobie na tą, słuchając sobie takiej muzyki, też telewizję. A tutaj mamy y, filmy z H B O Max, więc fajnie. Są też jakieś gry i w ogóle to są też jakieś koncerty. Można oglądać. I możemy wybrać sobie mapę i tutaj widzimy, gdzie jesteśmy aktualnie, czyli we Frankfurcie. No, także taki mini e, tour po tym telewizorku wam zrobiłam. Przed chwilą dostałam takiego stryczka. Mega fajnie, ciekawie.
Słuchajcie, po trzynastu godzinach podróży w końcu wylądowałam w Chicago. Niestety pogoda nie jest za piękna, jest dość pochmurno, więc szkoda. Ale no, jestem strasznie zmęczona. Nie entuzjazmuję się teraz jakoś bardzo, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, Boże. Chodzi mi o to, że teraz się jeszcze tak nie entuzjazmuję. Entuzjazmuję, no wiecie, o co chodzi, nie jaram się teraz tak mega, nie widać tego po mnie. Jestem zmęczona, nie widać po mnie entuzjazmu. Patrzcie, w jakim stanie ludzie zostawili samolot. Jezu, ciężko mi się idzie, ale dla mnie jest po prostu tragedia. Nie wyobrażam sobie tak zrobić. Wstyd po prostu. Serio, jakby tutaj huragan przyszedł. Jestem w moim nowym pokoju, wiem, że epilepsja trochę vibes. Ale włączyłam te lampeczki specjalnie, żeby było widać więcej rzeczy. No taki jest mój pokój. Wygląda teraz słabo, ale na ogół jest piękny. I mam takie piękne poduszki, takie mięciutkie. Bardzo ładną pościel, taką jakieś wzorki, więc teraz lecę spać. Okej, dobra, długo wyczekiwany room tour. E, jak coś, to sorry, że tak cicho mówię, po prostu jeszcze się trochę stresuję tym wszystkim. Dobra, w każdym razie tutaj mamy drzwi wejściowe jakby, w sensie już jesteśmy w tym pokoju. Wchodzimy. Tak pięknie to wygląda. Mamy łóżko, jest bardzo duże i pościel jest cudowna. Są też takie mega milusie podusie. Tutaj mamy lampkę i zdjęcia i taki woreczek, ale to nieważne. Dalej mamy drugi stolik nocny z kwiatuszkiem i znowu te milusie podusie tutaj. Dalej mamy biurko. Nie mam torebkę, ale tutaj mamy biurko. Tylko ono wygląda jest trochę zagracone, ale nieważne. Tutaj mamy moje rzeczy wszystkie. Tutaj na razie jest tak troszkę porzucane wszystko na chybił trafił, ale trudno. Tutaj mam jakieś tam kremiki, paletki, kosmetyki, jakieś tam inne bibelotki. Na biurku też mam świeczuszkę. I mamy tutaj garderobę. W ogóle tu mam nowe kroksy, ale już to pokazywałam raczej. Garderobę, walizki, są moje ciuszki. I tutaj kurtki na zimę.
Przygotowane. I tutaj kosz na pranie. Tak sobie to wymyśliłam. I tutaj na dole mam bieliznę, bo totalnie nie wiedziałam, gdzie mam to schować tutaj, bo nie mam tu żadnej szuflady na to. Więc no, zamykamy. Tak się prezentuje pokoik. Bardzo przytulny, cozy, ale muszę dodać tutaj jakieś swoje dodatki. Jestem teraz na polskim festiwalu, gdzie można kupić pierogi i inne tego typu rzeczy. I jem pierogi, ale niestety one nie mają nic wspólnego z polskimi pierogami. Smakują totalnie inaczej, tak dziwnie, więc słabo. I zapłaciłam za pierogi czternaście dolarów, także jest strasznie dużo jak na to, że było ich tylko pięć. Wcale nie były rewelacyjne.
W okieneczko puka Jasiu drzwi. Puka Jasiu w okieneczko, milejsza, proszę, pozwól mi.
Cześć, słuchajcie, odzywam się do Was po tak naprawdę tygodniu, odkąd tutaj jestem w Stanach, ponieważ się dzieje bardzo ciekawe wydarzenie. Mianowicie mamy block party, czyli to chodzi o to, że block party, czyli taka blokowa impreza, że tutaj wszyscy z sąsiedztwa, z ulicy tej samej mamy imprezkę i będzie muzyka, będzie jakaś parada piesków, jedzonko i tak dalej, także dlatego nagrywam, żeby Wam pokazać, bo pierwszy raz w życiu o czymś takim słyszę. Także to jest taki mini festyn, no także ja się nie mogę doczekać. Okej, więc oprowadzę Was trochę po tym e, naszym block party. Tutaj mamy water slide, to jest coś, co po prostu jest największym marzeniem chyba moim, ale to jest dla dzieci, więc raczej tu nie wejdę, ale to jest dosłownie jak w Simsach, tutaj możecie sobie zjeżdżać, water slide. Jest super, serio, mega to fajne, fajnie wygląda i ja bym tu chciała wejść, ale no jestem za stara. Tutaj dalej mamy jakieś różne stoiska. Dopiero to się zaczyna tak naprawdę, więc jeszcze to nie jest jakby, wiecie, finalna wersja. Jak widzicie, tam mamy jakieś stoły. Tutaj jak dalej idziemy, tu mamy jakieś gry dla dzieci, jakieś piłki, w ogóle jest muzyka też. Jakieś piłeczki, hulajnogi, to jest dla bobasków nawet taka bramka, żeby się bobasy bawiły. O, tutaj jest dla bobasków. Tu są jakieś gry, nie wiem dokładnie, o co z tym chodzi, ale tak. Tutaj jest malowanie twarzy. Tutaj mamy telewizor z jakimś meczem.
Słuchajcie, postanowiłam, postanowiłam, że też pójdę na water slide. Mega się jaram, bo ja to zawsze w Simsach widziałam i po prostu muszę spróbować, także już się przebieram w kostium i wam wszystko pokażę. Jestem taka szczęśliwa. Trochę się stresuję, jest trochę zimno, ale będzie super, także trzymajcie kciuki. Słuchajcie, zjechałam, jak widać, jestem cała mokra, jestem cała w mydle, bo tutaj jest też mydło, ale było warto, fajnie jest spełnić swoje marzenie z dzieciństwa, także polecam każdemu spróbować. Słuchajcie, będę pierwszy raz próbować tacosów, to są z kurczakiem, także jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Kupiłam je w tym food trucku, w sensie kupiła mi je moja host mama. Tak to wygląda w środku. Są bardzo gorące, więc trzeba uważać. I jeden taki kosztował chyba sześć dolarów, jeśli się nie mylę, albo siedem. Także no, raczej taka spoko cena. Hejka, słuchajcie, dzisiaj jest już mój kolejny dzień w Chicago. Tak naprawdę zaczynam nowy tydzień i jedziemy teraz z dziewczynami do downtown, czyli jakby do centrum takiego Chicago, gdzie są wszystkie wieżowce i tak dalej. I jedziemy pociągiem. Tu jest bilet, który trzeba było kupić. On kosztował pięć dolarów i on jest całodniowy. Także za dwie dyszki macie całodniowy bilet po Chicago. Jesteśmy właśnie w takiej pizzerii, ona jest podobno bardzo popularna tutaj w Chicago. I sobie właśnie tą za osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć dolarów, także zaraz wam zrobię recenzję z niej. I ona właśnie słynie z tego, że ma tutaj takie grube te brzegi i ogólnie jest taka na takim grubym cieście.
W tej pizzy jest coś takiego, nie wiem, co to jest i o co chodzi, ale wygląda to dziwnie. Aczkolwiek tutaj, więc zamówiliśmy tą pierwszą, to jest z grzybami, z jakąś zieloną papryką, z cebulą, więc to trochę dziwne, ale no trudno. Ogólnie pizzę oceniam spoko, aczkolwiek było tam dużo takich składników moim zdaniem niepotrzebnych, na przykład grzyby czy zielona papryka, ja akurat nie gustuję w takich, więc e, tak średnio, ale ogólnie no na raz można spróbować, ale drugi raz na pewno bym jej nie kupiła. A w ogóle to teraz wracamy do domu, w sensie jedziemy na autobus, później na pociąg i będziemy wracać.
My my old host mom. Mm-hmm. She screamed my name all the time, all the time. She's like, and I why? And that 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 is my thing. Like I'm a grown woman. You know, don't you?
Hejka, słuchajcie, jestem teraz w Urban Outfitters. Dzisiaj sobie robię takiego tripa tutaj po sklepach, także zobaczymy, co mają. Jak będę, będzie coś ciekawego, to na pewno wam pokażę i też pójdziemy do Crumbl Cookies, także chodźcie. Dobra, więc ogólnie w tym Urban Outfitters mało rzeczy mi się spodobało. Jedynie taka bluzka i te dresy, ale nie biorę nic z tego, bo te dresy dziwnie leżą. Jakby niby są spoko, ale nie wiem, jakoś tak mi nie pasują. A ta bluzka też jest dziwna, w sensie fajna, ale myślę, że to nie jest mój kolor do końca. Nie wiem. Mam zielone oczy niby, ale no... Szczerze mówiąc, chyba nie kupię tutaj żadnej odzieży. Słuchajcie, jak zwykle po prostu nic nie kupiłam dla siebie. Kupiłam jedynie mojej siostrze Stanleya, bo wiem, że to jest jej wymarzony kubek. Ja cały czas szukam jakiegoś cool koloru. Na razie nie znalazłam żadnego takiego dla siebie, ale jej kupiłam takiego różowego, że mam nadzieję, że jej się spodoba. Jestem właśnie w jakimś szalonym sklepie, ale znalazłam tutaj super jeansy, ale są tak drogie, bo kosztują osiemdziesiąt pięć dolarów i wcale się nie układają jakoś super mega, ale bardzo fajny krój. Patrzcie. Są fajne, są spoko. Tutaj tak fajnie leżą, ale osiemdziesiąt pięć dolarów za zwykły jeans. No niezbyt, niezbyt mi się to podoba. Jestem teraz w jakimś vintage shopie i po prostu patrzcie, co znalazłam. I can't. Serio, to jest idealne. Kocham to. Kocham to i muszę to mieć. Teraz trochę mu namoczyłam butu, ale jest piękne.
Serio.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli Wam się podobało, możecie zostawić lajka i suba. I zapraszam Was serdecznie do kolejnych odcinków. Pa, pa!